Hej moi drodzy, witam Was w nowym filmie i zapraszam Was dzisiaj na test podkładu, a testować będziemy sobie najlepiej oceniany podkład marki Sephora. Jest to podkład Care Natural Glow Foundation. Mamy tutaj połączenie pielęgnacji i makijażu, czyli ma być to podkład, który da nam 10 godzin nawilżenia plus efekt zdrowej skóry Natural Glow. Ja kupiłam ten podkład właśnie dlatego, że był najlepiej ocenianym podkładem z Sephory. On ma chyba 13 ocen, więc to nie jest jakoś bardzo dużo, ale wszystkie te oceny są mega pozytywne. Powiem szczerze, mam nadzieję, że ja też będę miała na jego temat takie samo zdanie, bo on nie jest jakimś super tanim podkładem, kosztuje dokładnie 79 zł, a na produkty marki Sephora no rzadko kiedy są rabaty, więc trzeba się liczyć z tą ceną. Podkład ma 30 ml pojemności, także tutaj standardowo. Ja mam odcień 17,5N, jest to kolor czwarty z gamy, mamy do wyboru 25 odcieni, więc ta gama kolorystyczna jest naprawdę porządna. Co do takich podkładów pielęgnacyjno-makijażowych, to nie zawsze one się u mnie sprawdzają. Czasem jest tak, że gryzą się z moją pielęgnacją, bo są po prostu zbyt kremowe, zbyt pielęgnacyjne, zjeżdżają z twarzy i się mocno wycierają. Że nie jestem do końca przekonana do tego typu formuł, do takich podkładów pielęgnacja plus makijaż, no ale przez to, że on ma tak pozytywne opinie na stronie Sephory, plus dodatkowo oglądałam dwie recenzje na YouTubie, dwa testy, i osoby, które go testowały, bardzo mocno go zachwalały, także stwierdziłam, ok, kupię, przetestuję, tym bardziej, że dawno nie testowałam podkładu z Sephory, miałam chyba jakieś kilka lat temu, ale nawet Wam nie powiem, jak on mi się sprawdził, bo po prostu nie pamiętam. Ale jeżeli nie pamiętam, to raczej nie był jakiś super świetny, więc sprawdzimy sobie ten podkład. Najpierw przeczytam Wam oczywiście opis producenta. Lekki podkład o kryciu, który można stopniować, stanowi idealne połączenie makijażu i pielęgnacji skóry oraz zapewnia naturalny blask. Oprócz tego zawiera 97% składników pochodzenia naturalnego, więc ma naprawdę czysty skład. I sporo osób, które zostawiły opinię na stronie Sephory właśnie na temat tego podkładu, podkreślały, że to jest jeden z lepszych składowo podkładów ogólnie dostępnych w perfumerii Sephora. Dalej mamy napisane, że jest to lekki podkład, który dba o idealny kolor skóry, wyrównuje koloryt, wygładza jej teksturę i dodaje cerze blasku. Jego lekka konsystencja idealnie przylega do twarzy niczym druga skóra, jednocześnie pozwalając jej oddychać i natychmiast zapewnia efekt świetlistej i promiennej cery. Formuła została wzbogacona o sproszkowaną herbatę matcha, znaną ze swoich właściwości nawilżających i odżywczych, oraz witaminę C, która dodaje cerze blasku. Podkład nawilża skórę przez 10 godzin, dzięki czemu z każdym dniem staje się ona piękniejsza. Jest bezzapachowy, nie zatyka porów i został przetestowany dermatologicznie. Mamy również informację, że tuba została wykonana w 67% z plastiku pochodzącego z resztek trzciny cukrowej, więc to też jest jakiś tam plus, jeśli chodzi o ratowanie planety. To jest takie niby nic, ale myślę, że gdyby każda marka działała w ten sposób, to moglibyśmy naprawdę mocno ograniczyć wykorzystywanie plastiku w produkcji opakowań, wiecie, do kosmetyków. Także to jest naprawdę spoko sprawa. No ale przejdźmy sobie już do konkretów, przejdźmy do podkładu. Najpierw oczywiście zrobię Wam swatcha. Kolorek jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Myślę, że on na ten moment będzie dla mnie idealny, jeżeli oczywiście nie zoksyduje.
Zobaczcie, jest naprawdę ładny. To jest odcień neutralny, taki troszeczkę ocieplony. Chociaż no w sumie może być dla mnie minimalnie za jasny, jak tak teraz na niego patrzę, ale sprawdzimy. Najwyżej nałożę troszeczkę więcej bronzera. A dzisiaj będę również testować paletkę, która ma w sobie bardzo ładny bronzer. Jest to Mexmo Face Tune, tylko wersja rozświetlająca. Mam również te dwie poprzednie palety do konturowania od Mexmo, Light oraz Dark i naprawdę je uwielbiam. Dark jest dla mnie troszkę za ciemna, także czekam, aż się delikatnie opalę i wtedy będę jej częściej używać. Light to jest mój ulubieniec wszechczasów, naprawdę najlepsza paletka, taka trójka do konturowania, jaką kiedykolwiek miałam. Jeśli chodzi o tą różową paletkę, jest to dokładnie Face Tune Glow Edition, czyli paletka rozświetlająca, która ma mieć, z tego co pamiętam, satynowy bronzer, chociaż jeszcze nie swatchowałam tej palety, więc nie wiem do końca, jak to będzie wyglądało. Mamy na pewno mocno rozświetlający róż oraz przepięknie zapowiadający się rozświetlacz. Także jak nałożę podkład, przypudruję, zrobię makijaż twarzy, to będziemy sobie dzisiaj testować tą paletę, bo miałam ją przetestować w teście nowości drogeryjnych, ale muszę przyznać, że nie mogę się doczekać, więc stwierdziłam, że w dzisiejszym filmie ją sobie sprawdzimy. Ale najpierw lecimy sobie z podkładem, standardowo nałożę na połowę twarzy, rozłożę palcami, później rozblenduję gąbeczką. Jeśli chodzi o formułę tego podkładu, to jest chyba idealna w punkt co do moich preferencji, bo ona jest taka troszkę kremowa, ale nie za gęsta, niezbyt bogata. A niestety właśnie takie gęste podkłady no u mnie nie do końca się sprawdzają. Osadzają się na skórze i wyglądają dosyć ciężko. Kolor może wydawać się troszkę za jasny, ale myślę, że jak zrobię cały makijaż, to się wszystko standardowo wyrówna. No powiem Wam, że to wykończenie mi się bardzo podoba. Podkład się bez problemu rozprowadził ładnie palcami. Tak naprawdę nie musiałabym już sięgać po gąbeczkę, bo ten podkład się tak równomiernie i przepięknie rozłożył. No powiem Wam, że jeśli chodzi o samą formułę, to jest bezproblemowa. Naprawdę to jest chwila i on wygląda bardzo ładnie, on się od razu wtopił. Nie ma czegoś takiego jak w przypadku niektórych podkładów pielęgnacyjno-makijażowych, że one się osadzają. Ten podkład od razu się stopił ze skórą. Wygląda on dosyć mokro, jest taki dosyć mocno rozświetlający, a ja nie do końca przepadam za takimi formułami, bo one u mnie po kilku godzinach się mocno wyświecają. No ale zobaczymy, może jak ten podkład chwilkę poleży na skórze, to będzie wyglądał inaczej. Jeśli chodzi o jego krycie, to przyznam szczerze, że nie spodziewałam się, że będzie aż tak fajne. Myślałam, że będzie to podkład lżejszy, z takim kryciem lekkim, z możliwością dobudowania, a on przy jednej cienkiej warstwie no dał mi krycie średnie i to wygląda naprawdę dobrze. Możecie tutaj porównać stronę bez podkładu i stronę z podkładem. Także na ten moment podkład mi się bardzo podoba. On faktycznie wygładza strukturę skóry. Skóra jest bardzo gładka, jest leciutki, kompletnie niewyczuwalny. Nie poradził sobie tylko z tym. Mam tutaj takie większe niedoskonałości i tego nie zakrył, ale poza tym wszystko jest ładnie wyrównane, zaczerwienienia są zakryte, także podkład prezentuje się naprawdę spoko. Zanim przejdę do drugiej strony, to doklepię sobie jeszcze podkład gąbeczką. Zobaczymy, Jak to będzie wyglądało? No podejrzewam, że może mi ona troszeczkę zabrać krycie, ale będzie to efekt jeszcze bardziej naturalny, chociaż nie wiem, czy jeszcze bardziej się da, bo ten podkład nałożony palcami i rozłożony palcami wygląda od razu niesamowicie naturalnie, no po prostu jak druga skóra. Także bardzo, bardzo pozytywne zaskoczenie, bo szczerze mówiąc, chociaż on ma dużo pozytywnych opinii, to nie spodziewałam się, że aż tak mi się spodoba, że to będzie naprawdę efekt wow, a efekt wow jest. No zobaczcie, jak wygląda ta strona. No jest to po prostu przepiękny efekt na skórze. Nakładam sobie podkład na drugą stronę i zobaczcie, jak to wszystko się wyrównuje, jak te zaczerwienienia znikają, a ja mam tutaj bardzo mocne zaczerwienienia, bo ostatnio mam podrażnioną skórę w okolicy oka, szczególnie właśnie z tej strony, bo tutaj już jest dobrze, ale z tej strony używam cały czas maści Bepanthen Sensiderm i działam z tymi zaczerwienieniami, a ten podkład no po prostu przepięknie wszystko mi zakrył. Jestem naprawdę pod wrażeniem. Formuła jest rewelacyjna, bo jest leciutka, a jednak ma naprawdę przyzwoite krycie i to jest, wiecie, taka jedna cienka warstwa. Przez to, że ten podkład ma tak lekką formułę, może być to idealny produkt na lato, który nie będzie tej skóry faktycznie zapychał, ta skóra będzie oddychała, tak jak było napisane na stronie Sephory, że właśnie ten podkład daje skórze oddychać. No może tak będzie. Jeśli chodzi o efekt świetlistości, efekt mokrej skóry, to troszeczkę się to uspokoiło. Wygląda to delikatniej. Dla mnie to jest plus, bo ja, jak mówiłam, nie lubię takiego efektu mokrego glow. Wygląda to bardzo zdrowo, bardzo świeżo, no i ta skóra jest super wygładzona. Więc jak na razie same plusy. Doblenduję sobie jeszcze drugą stronę gąbeczką. Spojrzałam sobie teraz na swatcha i okazało się, że ten podkład minimalnie zoksydował, ale powiem Wam, że to nie jest takie stricte oksydowanie, ciemnienie produktu, tylko raczej dopasowywanie się do odcienia naszej skóry, bo on się w ogóle nie odcina. No wygląda bardzo naturalnie, wygląda jak druga skóra, idealnie zgrywa się z moją szyją, także na to bym raczej uwagi nie zwracała. Moim zdaniem jest to właśnie dopasowywanie się podkładu. No okej, wygląda to naprawdę rewelacyjnie, no jestem pod wrażeniem. Przejdę sobie do korektora i użyję dzisiaj Dior Backstage w odcieniu 1N. Zawsze zapominam, jaki to jest kolor. Że przypudruję sobie korektor, przypudruję podkład i przejdziemy do palety od Mexmo Face Tune Glow Edition. Twarz przypudrowana, dzisiaj w ruch poszły pudry z NAM, pod oczami i na strefie T puder Cotton Candy Under Eye Powder, a na bokach twarzy Satin Loose Powder. I przechodzimy sobie do paletki Mexmo Face Tune Glow Edition. Dwa słowa na temat opakowań tych palet. Wyglądają naprawdę super. Ten efekt marmuru mi się bardzo podoba. Tutaj mamy palety W kolorze brązu, jaśniejszą i ciemniejszą, a ta rozświetlająca jest różowa i myślę, że to był dobry pomysł, ładnie się to prezentuje. Paletki mają w środku lusterko, myślę, że to jest duży plus, jeżeli chcemy taką paletę zabrać ze sobą na wyjazdy. Cena takiej palety to 60 zł, ale mamy tutaj aż 3 produkty: rozświetlacz, bronzer i róż, więc jest to taka kompletna paletka do twarzy. Każdy z produktów ma 3 gramy pojemności, więc to też jest całkiem ok. Paleta ma lusterko, także ta cena jest spoko. Paletę można kupić oczywiście na stronie Mexmo, ale można ją też kupić w drogeriach internetowych, na przykład na stronie Minty Shop albo drogerii Pigment. Zanim przejdę do aplikacji produktów na twarz, to pokażę Wam swatche. Zrobiłam je już wcześniej i porównam Wam te kolory do poprzednich paletek. Na początku mamy rozświetlacze, później róże, a na samym dole są bronzery. Najpierw mamy rozświetlacz z paletki Light, później z paletki Dark, a na końcu z paletki rozświetlającej. Więc ten rozświetlacz z paletki Light w mojej ocenie jest najładniejszy, bo jest to odcień typowo szampański, który daje taflę. Rozświetlacz z paletki Dark jest dosyć mocno drobinkowy i ma taki delikatny brzoskwiniowy podton, a rozświetlacz z tej najnowszej palety jest taki delikatnie chłodnawy, więc z tych trzech ten podoba mi się najbardziej. No ale zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało na mojej skórze. Dalej mamy róże Light, Dark oraz wersja rozświetlająca. I tutaj znowu najbardziej podoba mi się róż z palety Light, bo jest delikatnie koralowy, także jest to mój vibe kolorystyczny. Ładnie na mojej nie za ciemnej skórze wygląda. Róż z palety Dark jest już dosyć ciemny, intensywny, więc myślę, że będę go właśnie używać latem, jak troszkę się opalę. I róż z palety rozświetlającej, no to już jest takie mocne rozświetlenie. Także zobaczymy. Jest taki dosyć słodki, cukierkowy, nie przepadam za takimi kolorami, no ale dam mu szansę. I na koniec macie zestawienie bronzerów z paletek Light, Dark oraz paletka rozświetlająca. No i jak widzicie, paleta Light ma bronzer ciepławy, ale nie za ciepły, nie za ciemny. Paleta Dark ma już bronzer dosyć ciemny, taki mocno intensywny i on u mnie na skórze jest zdecydowanie za ciemny, no i wybija się dosyć ciepło. I bronzer z palety rozświetlającej, który jest taki zdecydowanie konturujący. Może nie jest taki super chłodny, ale jednak różni się od tych dwóch takich typowo opalających bronzerów. Także tak prezentują się swatche wszystkich trzech palet Mexmo Facetune. Mam nadzieję, że te swatche Wam się przydadzą. Może akurat się zastanawiacie nad którąś z palet, no i nie wiecie do końca, na którą się zdecydować. Fajnie, że marka wypuszcza coraz to nowe wersje tej paletki, no bo dla każdego coś innego, każdy lubi inne wykończenia, inne kolory, inne tonacje. Dzisiaj przetestujemy sobie paletkę Glow Edition. No mam nadzieję, że będzie dobrze, że paleta mi się sprawdzi. Najbardziej boję się różu, bo on wydaje się być naprawdę mocno rozświetlający, no i taki dosyć różowy. Ale zaczynamy sobie od bronzera. I ten bronzer myślałam, że będzie satynowy, ale powiem Wam, że to jest taki miękko-matowy bronzer. On chyba nie wybija się satyną. Nie, raczej nie. Więc niby jest w paletce rozświetlającej, ale z rozświetleniem to on nie ma za dużo wspólnego.
Wygląda bardzo ładnie, kolor jest naprawdę spoko. Bałam się, że bronzer będzie dosyć chłodny, ale powiem Wam, że on się tak nie wybija. On jest raczej neutralny. Jest z tych delikatniejszych, więc nie musicie się bać. Te bronzery się rewelacyjnie blendują, bo formuła jest bardzo podobna, jeśli chodzi o wszystkie palety. Ten jest, mam wrażenie, troszeczkę delikatniejszy, mniej napigmentowany, ale przez to możemy sobie zbudować tą pigmentację, także dla osób, które zaczynają przygodę z makijażem i boją się troszeczkę zbyt napigmentowanych tego typu produktów, może to być strzał w dziesiątkę. Naprawdę wygląda bardzo ładnie, on jest taki wyważony w punkt, nie jest właśnie za chłodny, jest neutralny, może minimalnie ma jakieś tam chłodne tony, ale na moim kolorze skóry, na mojej karnacji to się po prostu nie wybija. Także z bronzera jestem zadowolona. Przechodzimy sobie do różu, no tego się boję najbardziej, ale co tam, test to test. No właśnie, i tego się obawiałam. Róż jest bardzo cukierkowy, więc to nie jest mój kolor. Może na opalonej skórze on będzie wyglądał troszeczkę inaczej, będzie imitował delikatnie opaleniznę, naturalny rumieniec, ale w momencie, kiedy ja jestem jeszcze dosyć jasna, to ten róż się bardzo mocno wybił na różowo. Poza tym jest mocno napigmentowany, więc ja go zdecydowanie nałożyłam za dużo, także muszę się poratować pędzlem, którym nakładałam bronzer i to wszystko uspokoić. Ogólnie róż jest ładny, ma bardzo ładne wykończenie, bo to jest róż taki stricte rozświetlający, ale nie perłowy. To nie jest taka formuła wykończenie starej daty, więc tutaj zdecydowanie na plus. No ale no nie do końca mój kolor, przyznam szczerze, nie do końca jest to mój kolor i jest troszeczkę zbyt barbiowy. I ostatni punkt programu, czyli rozświetlacz, jestem bardzo ciekawa. No i sprawdźmy, będzie tafla? No oczywiście, że będzie. Tafla jest, glow się zgadza, ale jak wspominałam, przy swatchach niestety ten rozświetlacz jest taki delikatnie chłodnawy, więc nie będzie dla każdego. Nie każda karnacja polubi się z tym rozświetlaczem. On ma taką nawet troszeczkę srebrną poświatę, srebrny podton, więc no u mnie powiem Wam, że nie wygląda źle, ale ten rozświetlacz z palety Light, który ma szampańskie tony, wygląda zdecydowanie lepiej. Mam wrażenie, że ten troszeczkę mnie wybiela. No glow się zgadza, tutaj nie ma się do czego przyczepić. Rozświetlacze mają rewelacyjną formułę, bo dają efekt tafli, ale są lekkie i nie podkreślają faktury skóry. No jednak ten kolor nie jest tak na 100% dla mnie. Myślę, że będą zwolennicy tej palety, bo mamy tutaj taki neutralno-chłodny bronzer, więc w sumie ten rozświetlacz kolorystycznie jest dopasowany do bronzera i róż troszeczkę też, więc ta paleta może być fajna dla osób, które mają takie delikatnie różowe. Myślę, że ta paleta będzie idealna dla osób przede wszystkim z jasną karnacją, z różowymi podtonami skóry. Ona będzie dla nich stworzona. Już dla osób ciemniejszych, bardziej cieplejszych, oliwkowych, no to się może gryźć.
Nie jestem do końca przekonana do kolorystyki tej palety, no ale samo wykończenie, to jak te produkty pracują na skórze, to jak wyglądają, no to jest rewelacja. Tylko po prostu nie do końca moje kolory, ale nie będę płakać, bo mam dwie poprzednie palety Facetune, także tych na pewno będę używać bardzo często. Tej używam cały czas, ta czeka na moją opaleniznę, która mam nadzieję niedługo się pojawi. Tej paletki oczywiście również będę korzystać, to nie jest tak, że ją położę w kąt i o niej zapomnę, ale myślę, że nie będę po nią sięgać po prostu tak często jak po te dwie. Także tyle, jeśli chodzi o te palety. Jakby co, serdecznie polecam, są naprawdę rewelacyjne, warte swojej ceny. No nie mają minusów, nic dodać, nic ująć. Tutaj już po prostu zależy od Was, co lubicie, jakie wykończenia, jakie kolory Wam bardziej pasują. Macie trzy do wyboru, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. No i przejdźmy sobie na koniec do podsumowania podkładu. Podkładu od Sephory Care Natural Glow Foundation, 10 godzin nawilżenia. No muszę przyznać, że ten podkład mnie bardzo pozytywnie zaskoczył, bo wygląda przepięknie. On wygląda jak druga skóra. Faktura skóry jest niesamowicie wygładzona, a nie wszystkie podkłady, które mają w opisie obietnicę wygładzenia, coś takiego robią. Tutaj faktycznie tak jest. Podkład jest leciutki, niewyczuwalny, przepięknie się dopasował. Myślę, że będzie bardzo wydajny, bo ja go naprawdę nałożyłam niewiele, a on się bardzo ładnie wtopił. No i powiem Wam, że to krycie jest naprawdę porządne, jak na tak małą ilość produktu. Więc myślę, że same plusy. Od razu podkreślam, nie bierzcie pod uwagę tego miejsca, gdzie korektor łączy mi się z podkładem, bo wspominałam na początku filmu, że mam tutaj przesuszenia, mam suche skórki, więc to nie mogło się udać, nie wygląda to dobrze, ale w miejscach, gdzie ta skóra jest po prostu w dobrym stanie, no to ten podkład wygląda perfekcyjnie. Także jestem ciekawa, jak on się utrzyma, no ale na ten moment bardzo mi się podoba. Szczerze mówiąc, naprawdę nie liczyłam, że ten podkład będzie aż tak rewelacyjny, że okaże się takim hitem. No jestem pod wrażeniem, więc jeżeli się zastanowiliście nad tym podkładem, to może warto zaryzykować. Naturalne, lekkie wykończenie, idealna formuła na lato, plus jeszcze dodatkowo 97% składników pochodzenia naturalnego, bardzo dobry skład. Podkład może nie jest jakiś bardzo tani, ale wydaje mi się, że on nie jest też jakiś super drogi, bo 79 zł to jest taka średnia półka cenowa. Czasem w drogerii podkłady tyle kosztują, więc no myślę, że za dobry podkład naprawdę warto tyle zapłacić, a ten zapowiada się bardzo dobrze. Zostawię Wam info w komentarzu albo w opisie, jak ten podkład utrzymał mi się przez te 9 albo nawet 10 godzin. Postaram się go podtrzymać jak najdłużej na skórze. No ale na ten moment wygląda rewelacyjnie, także jestem bardzo zadowolona i będę go chętnie dalej testować. Jeżeli ten filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka do góry, będzie mi bardzo, bardzo miło. Dajcie znać w komentarzach, czy znacie może ten podkład Sephora Care, czy może testowaliście, czy jesteście zadowoleni, a może jednak Wam się nie sprawdził. No powiem Wam, że w mojej ocenie może się okazać, że jest to nieodkryta perełka. Podkład się bardzo dobrze zapowiada. Na razie na tym koniec, zobaczymy, jak będzie dalej. Dajcie oczywiście znać, czy testowaliście paletę od Mexmo, palety do twarzy Facetune. Jeśli tak, to którą z tych paletek macie i jak Wam się sprawdza? Jestem bardzo ciekawa Waszych komentarzy. No u mnie te paletki sprawdzają się rewelacyjnie. Ja już wielokrotnie polecałam na kanale. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to oczywiście zachęcam, żeby być ze mną na bieżąco i do zobaczenia już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!